Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza Telewizja Sądecka i Rozmowa Dnia. A dzisiaj w studio gościmy byłego prezydenta Nowego Sącza, pana Jerzego Gwiżdża. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Ale dzisiaj nie o polityce, po długiej przerwie, tak, po długiej przerwie, nie o polityce, albo przynajmniej nie tylko o polityce.
Po przerwie, po przerwie.
Zaczniemy od tematu związanego z tak zwanym sikającym rycerzykiem, już słynnym. Nie tylko ze względu na to, że został przeniesiony, ale także ze względu na to, co się później wydarzyło i jak to zaskutkowało. Mówimy o parkingu, dziś chyba już nie parkingu, tylko bardziej skwerku przy ulicy Młyńskiej, tuż w pobliżu sąsiedztwa pana domu. Wystosował pan petycję do prezydenta, do wojewody, do Rady Miasta Nowego Sącza. O co konkretnie chodzi?
No, o to, co tam się dzieje, generalnie rzecz biorąc, to jest sprawa, która, o której w ogóle trudno jest mówić bez jakiejś żenady, bo to dotyczy różnych kwestii, które są gorszące nawet. Taka miała miejsce czwartego grudnia w niedzielę o godzinie czternastej po południu, kiedy jedna dziewczyna i dwóch młodych chłopców zabawiali się na tym placyku, no, w sposób, bym powiedział, mało etyczny przynajmniej, jeśli nie niemoralny. I doszło do tego, że jeden z nich paradował na golasa. I reakcji zero. Po telefonie do Straży Miejskiej pojawiła się policja, która oczywiście wylegitymowała tych bawiących się ludzi. No pewnie jakiś mandat dała, który może wylądował w koszu, bo widziałem, że to potem rzucali gdzieś do kosza. No i odjechała, zostawiła i oni dalej pili i się świetnie bawili.
I to nie jest z tego, co...
I to jest skwerek zrobiony nie wiadomo dlaczego i po co. Tak sądzą ludzie, że nie wiadomo dlaczego i po co, bo tam właściwie oprócz y, takich ludzi, którzy prawo mają za nic i porządek publiczny też, nikt nie przychodzi, bo się po prostu boi. Boi się tych ludzi, którzy tam przychodzą.
Znaczy, zaczęło się wszystko, zaczęło się wszystko od momentu przeniesienia tego rycerzyka i stworzenia może tego skwerku, bo to chyba nie sam rycerzyk jest problemem, o ile...
Zaczęło, zaczęło się, panie redaktor, nie od tego. Zaczęło się od tego, jak został budowany parking i po co ten skwerek powstał. On nie powstał po to, żeby tam przychodzili ludzie odpocząć, bo to byłaby jakaś e, e, dziwna sytuacja, że zamiast miejsc parkingowych robi się oczywiście jakiś skwerek, bo tam powinny stać samochody. Tak to było kiedyś planowane i tak to planowaliśmy z dyrektorem Puszko świętej pamięci, że to będzie taki prawie że przyszpitalny parking. No ale trzeba było komuś dokuczyć, więc oczywiście zrobiono tam i ławeczki, cztery w kółeczko postawione, w środku postawiono rycerzyka, no bo jak ma ktoś kompleksy, jakiś niby chłop w stosunku do rycerzyka, to go przeniesie, żeby na niego nie musiał patrzeć prawie codziennie, bo zamek jest w centrum miasta, więc przeniesiono w taki zaułek dość cichy, no i sprowadzono tam oczywiście specjalnie Chcący czy niechcący, ja mówię specjalnie. Mimo wszystko wprowadzono tam ludzi, którzy, jak powiadam, i moralność, i prawo mają za nic. I bezpieczeństwo ludzi też.
Pan pytał, pamiętam, o to, że dlaczego tam te miejsca parkingowe, które zakładano wcześniej, bo miało, o ile dobrze ja pamiętam, być ich około trzydziestu, ostatecznie jest dziesięć. Pan pytał także, dlaczego...
Tak, bo to jest ewenement absolutny. Od strony ulicy Matejki, gdzie mogłyby stać samochody, są słupki. Potem jest dziesięć miejsc postojowych, z czego dwa chyba są dla inwalidów, czyli osiem miejsc postojowych na placu większym niż ten, który ma parking przy ulicy Śniadeckich przy cmentarnym. To sobie proszę wyobrazić dziesięć miejsc postojowych, nie ma dobrego wyjazdu. Jak pani tam wjedzie, staje na miejscach parkingowych, to trzeba dwa razy cofnąć, żeby z tego parkingu wyjechać, bo z drugiej strony jest ten skwerek. Koło skwerku jest jeszcze jakiś taki kawałek wyłożonych płytek, nie wiadomo komu to ma służyć, ale to chodzi o to, że trzeba było teren zabudować. Sama droga przelotowa jest w tym, no, przelotowa, dojazdowa do miejsc postojowych jest szersza niż miejsca postojowe. Promenada wzdłuż mojego płotu oczywiście musiała być. To wszystko jest podniesione ponad metr, ponad poziom, a to w ogóle nie trzeba było tego podnosić. Woda cieknie, no i na cudze grunty. Co to pana prezydenta obchodzi, tak? Dokuczył tak, jak zamierzał. I to mu się niestety udało. Jeśli wyznacznikiem tej władzy miejskiej jest dokuczanie komuś, no to co to, o czym my mówimy, o jakiej służbie publicznej władzy, oprócz tego, że sama mówi, że publicznie służy sobie.
Proszę powiedzieć, rozumiem, że w tej petycji, którą wystosował Pan i, i Pana żona, domagacie się Państwo likwidacji tego skwerku, bo chyba to jest jedynie rozwiązanie tej sytuacji, tak?
Ja już nie wiem, czy nawet likwidacji skwerku, czy nie. W każdym razie usunięcia stamtąd ławek, bo to jest miejsce, do którego z uwagi na te ławki przychodzą przede wszystkim ludzie, żeby się, najkrócej mówiąc, napić i opić i pochuliganić trochę. Pan prezydent oczywiście o tym doskonale wie, policja także o tym wie, Straż Miejska o tym także wie. To się stało miejscem niebezpiecznym. Proszę sobie wyobrazić, że na pani podwórku, czy na którymkolwiek podwórku lądują rzucane zza płotu butelki po wódce. Tak jest u nas. Po ogrodzie chodzą dzieci, przychodzą ludzie, siedzimy przy altance i zachowujemy się, jak przystało na obywateli porządnych w mieście, nie hałasując. I nagle buch, ciach, prach, butelka leci i, i spada na płytkę. Na razie na płytkę, ale co będzie, jak spadnie na głowę? Nikt nie reaguje. Tam opowiadano różne rzeczy wcześniej, że będzie to monitorowane, że będzie przyjeżdżała Straż Miejska, że to będzie pilnowane. Tam nikogo nie ma. To jest zrobione po to, żeby komuś dokuczyć. Nadto jeszcze umieszczono tam rzeźbę, która zupełnie nie pasuje do, tych, do tego miejsca, ponieważ to nie jest rzeźba samoistna. To jest element fontanny. Po to pan Bec, artysta, tą rzeźbę na moje zlecenie I nie za publiczne pieniądze zrobił, żeby ona była elementem, jak powiadam, fontanny, a nie jakiejś samoistnej rzeźby, która zupełnie nic nie znaczy, jeśli jest bez tego, co nazywa się woda.
No właśnie, bo już abstrahując do, do tematu skwerku, za momencik wrócimy. To jest, mówimy o sikającym rycerzyku, to jest rzeźba, której pan jest właścicielem.
Dokładnie tak, no ale <laughs> ona została użyczona miastu na konkretne miejsce. Ona miała być u mnie w ogrodzie. U mnie jest mały rycerzyk, czyli jakby taka, taki prototyp tej rzeźby. A, a, ale skoro nie pełni swojej funkcji, no to honorowo należałoby ją oddać, tak sobie to myślę. Ja się o to specjalnie nie upominam, napisałem o tym w petycji. Mam nadzieję, że pan prezydent dojdzie do wniosku, że w końcu honor jest ważniejszy niż, niż, niż tylko i wyłącznie piastowanie władzy i udawanie człowieka bardzo ważnego i mocnego w sytuacji, kiedy rzeczywiście do tego potrzeba honoru. No i odda to, co powinien oddać. No ale jak powiem, wszystko w rękach decyzyjnych pana prezydenta, tym bardziej, że nigdy ta rzeźba nie została na stałe darowana.
A proszę powiedzieć, czy jest jakaś odpowiedź z ratusza?
Tak, to jest kuriozalne, ponieważ ja i moja małżonka skierowaliśmy petycję do pana wojewody, do Rady Miasta i do prezydenta miasta, w zależności od tego, jakie mają kompetencje, takie powinni podejmować w ramach odpowiedzi na tą petycję decyzję. Tymczasem pan prezydent wystosował do nas pismo, w którym pisze, że rozesłał tę petycję do wojewody i do, i do Rady Miasta. No to jest kuriozalne po prostu. No ale jeśli Jerzy pisze się w piśmie przez R, przez Z z kropką, to co ja mogę więcej wymagać?
A czego pan oczekuje, panie prezydencie, od radnych Nowego Sącza? Bo oni to pismo dostali już w grudniu.
Ja żeby się, że, że, żeby w końcu zaczęli myśleć i to trochę myśleć samodzielnie, bo ja rozumiem, że jest jakieś powiązanie partyjne, że jest jakieś powiązanie funkcjonalne, że jest jakieś innego rodzaju powiązanie, którego nie chcę z nazwy nazywać, bo po prostu nawet nie wypada.
Czy ktoś się z panem skontaktował? Czy ktoś...
E, Także wiernopoddaństwo w pewnym sensie niektórych radnych i to jest bardzo widoczne, ale wydaje mi się, że człowiek ma jeszcze coś takiego jak mózg i wolną wolę i powinien się tym kierować.
To znaczy, wracam do pytania. Myśli pan, że radni wpłyną na prezydenta? Czy Rada Miasta wyda w sprawie petycji jakąś decyzję?
Ja myślę, że wpłyną. Ja nawet w tej sprawie wcześniej nie chciałem publicznie występować. Zwracałem się es em esem do, wydawało mi się, e, wpływowego radnego, niejakiego pana Ziai, który na pierwszy mój es em es odpowiedział, że się sprawą zajmie. Na dwa kolejne wystosowane po kilku miesiącach już w ogóle nie odpowiedział. Jak rozumiem, nie mógł. Jeśli jest skutecznym radnym, powinien takie proste sprawy załatwić. Bo w istocie rzeczy to są proste sprawy. Myśmy w czasie sprawowania urzędów mieli różne interwencje związane choćby z ławką tu, z ławką tam, która okazywała się nie być postawiona na właściwym miejscu. I nie było z tym najmniejszych problemów. Myśmy podejmowali decyzję od zaraz i czasem na interwencję radnych, jeśli to wychodziło z inicjatywy, czasem na interwencję policji. No ale jak powiadam teraz, stagnacja absolutna i wszyscy trzymają się jednego stołka jednego pana. Ja rozumiem, że jeśli ten pan straciłby stanowisko kiedykolwiek, to oni wszyscy także je stracą.
Czy jeśli mowa... Mhm. Czy, y, rozumiem, bo tutaj argument pewno będzie też taki, że no, o ile sama budowa skweru była y, kosztem przez niektórych podnoszony, że kosztem nie do końca uzasadnionym, o tyle jego likwidacja też będzie kosztować.
To jest taki skwerek, który jest niewielki i który ma, jak powiem, jeden określony cel, dokuczyć komuś. No więc ten cel został w stu procentach spełniony. Nie wiem, czy jest dalszym zamiarem kontynuowanie tego, co jest przez pana prezydenta, czy rzeczywiście podjęcie jakichś właściwych decyzji i wycofanie się z tej bzdury, którą tam zrobił, czyli z tych dziesięciu miejsc postojowych na placu, na którym powinno być tych miejsc trzydzieści. To jest dla mnie podstawowa sprawa, ponieważ myśmy z założenia takiego wychodzili. Kupujemy grunt po to, żeby zrobić parking, ponieważ tam nic innego budować nie można. Więc zrobić parking i, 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 i ten parking powinien być na taką ilość miejsc postojowych, jaką, jaka jest możliwa do urządzenia na tym terenie. A tam jest jakaś tabliczka informująca o historii placu, no w ogóle absurdalna rzecz. To, to wystarczy tam popatrzeć, jak to wygląda, żeby ocenić, dlaczego jest tak, a nie jest inaczej. Cały kontekst jest oczywiście mało znany obywatelom, przecież nikt nie chodzi, ja też nie trąbię tu i tam o tym, jak jest i jak być powinno. Zresztą nie wypada mi nawet, szczerze powiedziawszy, jako byłemu prezydentowi mówić cokolwiek więcej niż jest to konieczne o swoich następcach. No ale niektórym się wydaje, że są pierwsi i już będą ostatni na tych stanowiskach. Otóż tak nie jest na pewno.
A proszę powiedzieć, co na to sąsiedzi, bo tam no to jest jednak dzielnica z...
Oni się boją, oni się boją, to trudno, żeby się nie bali. Tam jest tych sąsiadów niewielu, oni się boją i są przestraszeni. No, tym bardziej, że niektóre, niektórzy mają okna wręcz wychodzące na ten, na ten, na ten skwerek i to miejsce, i ten parking, więc oni oczywiście nie będą nic mówili, bo oni się po prostu boją. Ja to doskonale rozumiem.
A policja, czy ten incydent, o którym pan mówił, widzieliśmy rzeczywiście zdjęcia, no mężczyzna rozebrany do, do naga, no w środku dnia.
No w niedzielę.
No sprawa, co tu dużo gadać, no każdy powinien to ocenić chyba według własnej miary.
Ale to, to jest, to jest, to nie jest pierwszy przypadek, żeby sprawa była jasna.
No właśnie, o to chciałam pytać, czy to był taki incydent, no bo, bo,
To tam, inter, tam interwencje są częste. sto dwanaście jest taki numer, ale to, to, to jest trochę też lipa, jak się okazuje. I, i oczywiście przyjeżdżają, przejadą, przepędzą, no ale to wraca. To, to, to musi być rozwiązanie systemowe absolutnie. To nie da się tak. Nikt nas nie będzie zastępował strażników miejskich ani policji. Mówię o obywatelach. Po to oni są, po to się im płaci. Natomiast szczerze mówiąc są w tej sytuacji albo bezradni, albo bezczynni.
no bo to jest wzdłuż drogi naprzeciwko, wzdłuż drogi prowadzącej między innymi do szpitala sądeckiego.
No w samym centrum.
W samym centrum i to jest to rzecz karygodna. Moim zdaniem czegoś, zrobienie czegoś takiego nie miało najmniejszego uzasadnienia. Poza jednym, jeszcze raz powtarzam, dokuczenia komuś. I to komuś, kto dla prezydenta jest nieznany, przecież on mnie kompletnie nie zna.
Widzi pan nadzieję w wojewodzie? Bo takie mam wrażenie, patrząc tu na kwestie związane z miastem, że chyba ani prezydent, bo i przecież jest poinformowany o tych sprawach, ani wiceprezydenci, ani radni, no chyba w zasadzie żadnej, żadnego klubu no, nie reagują.
Kiedyś to ich pewnie spotka. Ja bardzo im tego nie życzę, bo jeśli, jeśli się komuś wyrządza zło, to on do tego, kto to zło wyrządza, wraca. Wcześniej czy później. I to wcale nie jest gołosłowne, mamy tego mnóstwo przykładów. Ale ja nikomu źle nie życzę. Chciałbym, żeby wszyscy żyli w spokoju i także chciałbym, żeby moja rodzina i moje sąsiedztwo też miało ten spokój.
Czy za tą petycją, jeśli ona nie przyniesie żadnego rozwiązania, pójdzie skarga na przykład?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. Mam nadzieję, że spośród adresatów tej petycji ktoś w końcu pójdzie po rozum do głowy.
Rozumiem, że ze strony wojewody odpowiedzi jeszcze nie ma.
Nie, nie ma jeszcze ze strony wojewody, nie ma ze strony Rady Miasta. Nie wiem, czy w ogóle to zostało rozesłane do radnych, tego nie wiem, nikt mnie o niczym nie informował. Za wyjątkiem tego jednego pisma, które dostałem od pana prezydenta, które jest kuriozalne zresztą w swojej treści.
No,
No ale czego się spodziewać, no, między nami mówiąc.
mówi pan o tym, że ma pan nadzieję na to, że ta petycja przyniesie skutek, czyli rozumiem, że skutkiem nazywamy tutaj likwidację samego skweru.
Skutkiem mamy doprowadzenie do, y, ma być doprowadzenie do porządku, do tego, żeby tam nie było tego, czego być nie powinno, a y, niewątpliwie ściągają y, na to miejsce ludzi, którzy tam nie powinni przesiadywać ławki. No i także nie powinno tam być tego rycerzyka, który, jak powiadam, z różnych powodów. Między innymi dlatego, że to nie jest samoistna rzeźba. Jest to absolutna złośliwość i inaczej tego nikt rozsądny potraktować nie może. Kto zna sprawę, bo tylko ludzie mają swoje problemy, każdy ma coś na głowie, czym się musi zajmować, więc takie rzeczy ich pewnie tam, jak rycerzyk sądecki, specjalnie nie absorbują. Ale chcę powiedzieć, że ten rycerzyk, i to bez złośliwości, ten rycerzyk był znacznie bardziej znany w Polsce i to od strony pozytywnej niż jakikolwiek, poza moją osobą, wtedy oczywiście jeszcze o rycerzyku nikt nie myślał, prezydent miasta Nowego Sącza. I to, to rodziło pewnie kompleksy.
Czyli rozumiem, że, pre, że rycerzyk powinien...
Ja mówię pół żartem, pół serio, ale pani rozumie, że w tej sytuacji nie mogę sobie pozwolić na bardzo ostre wypowiedzi z, z bardzo prostego powodu.
Nie, no oczywiście.
Z wrodzonej u mnie elegancji.
Proszę powiedzieć,
Bo mógłbym czepać strasznie.
powinien wrócić rycerzyk na miejsce, czy powinien zostać, no nie wiem, jeśli to pan mówi...
On był użyczony na określone miejsce, skoro w tym określonym miejscu nie jest, nie pełni roli, yy, którą powinien być, czyli tego elementu dekoracyjnego i wystroju fontanny, powinien wrócić do właściciela.
Znaczy teoretycznie mógłby pan go zabrać, tak? To, tak rozumiem?
Teoretycznie mógłbym zabrać, ale nie mam zwyczaju wchodzenia na cudze. A plac jest yy, nie tylko mój, tylko także pani i wszystkich innych mieszkańców Nowego Sącza. Na pewno nie tylko prezydenta miasta.
Był taki pomysł w budżecie obywatelskim Nowego Sącza związany z przeniesieniem rycerzyka na jego pierwotne miejsce. Słyszał pan o tym?
To był dobry pomysł. Nie, nie słyszałem, ale to jest dobry pomysł.
Nie został przepuszczony przez, przez urzędników.
Ale to mnie nie dziwi, że nie został przepuszczony przez urzędników. To mnie zupełnie nie dziwi.
Czyli czekamy, panie prezydencie, już na odpowiedź chyba Rady Miasta w tym momencie, tak? Jeżeli to zostało rozesłane do Rady, to ta petycja powinna być procedowana.
No, bardzo, bardzo jestem ciekawy postawy radnych, przewodniczącego, wiceprzewodniczących, tych, którzy uważają się za mocnych radnych, tych, którzy uważają się za mądrych radnych.
Prowokuje pan chyba teraz, panie prezydencie, ale tak mi się wydaje.
Dlaczego? Nie prowokuję.
Natomiast tu radni zabierają głos.
Ja, ja po prostu jestem w tej chwili, ja mam ten komfort teraz, że jestem też obserwatorem sceny politycznej lokalnej, też centralnej, ale lokalnej. Mam trochę doświadczenia. Mogę poprzez pryzmat doświadczeń i faktów, które się dzieją, oceniać to, jak jest, to, czym to się skończy i jak to się skończy. Nic optymistycznego tutaj nie widzę.
Wracam do kwestii, czy do chwil, kiedy ten rycerzyk był przenoszony na, na miejsce na ulicę spod zamku na Młyńską i tam radni zabierali głos i to zabierali głos bardzo chętnie, natomiast nic.
Nic niczego nie prowokuję. Jasne. A rzeczywiście, pani Witkowska na przykład, bo ja będę mówił po nazwisku, przecież to są osoby publiczne, do mojej żony mówiła, że gdyby u niej taką szkarpę zrobili, tak podniesiono grunt, a jeszcze na dodatek próbowano takie rzeczy robić, jakie tam się robi, to ona by to no, nigdy nie pozwoliła, rozwaliłaby to wszystko, zniszczyłaby to wszystko, doprowadziłaby do nie wiadomo jakiej rozróby w mieście. Ale na pismo mojej żony, która, bo moja żona do niej wystąpiła pisemnie w tej sprawie, odpowiedziała, że w zasadzie to nic się nie da zrobić.
No właśnie, ale
To się już poprzednicy tym zajmowali, to znaczy poprzedni przewodniczący komisji, którą ona teraz, której ona teraz przewodniczy.
czy chodzi o komisję, tak, infrastruktury?
No kuriozalne, no ale co ja mam na to powiedzieć? Ręce załamuję.
Czyli, no ale to muszę ten temat pociągnąć, bo wydaje mi się on ciekawy, czyli pan, no nie chcę powiedzieć prywatnie, ale kuluarowo rozmawia z radnymi niektórymi i oni gdzieś tam swoje zdanie są w stanie powiedzieć.
No ja rozmawiam z każdym, kto chce ze mną rozmawiać i kto mi y, udziela odpowiedzi albo kto o coś mnie pyta. No więc ja rozmawiam, tylko wie pani, to jest sytuacja, i wiecie państwo, to jest sytuacja taka, że co innego się mówi do mnie, a co innego mówi się y, y, publicznie, y, czy do prezydenta.
Publicznie, tak?
Ale to nie jest też y, znak tylko dzisiejszych czasów. Ja pamiętam takiego radnego, który jest radnym zresztą, który strasznie krytykował lwy na moście, bo jeszcze pan prezydent zapomniał, że to z mojej inicjatywy są te lwy na moście i te, y, i te, i te pary tańczące na plantach, no i ten y, kolejarz tutaj nieodległy, to jeszcze wszystko stoi.
Znowu pan prowokuje. Które jeszcze stoją, tak?
Tam mógłby to umieścić koło mnie wszystko. Tam byłoby pięknie naprawdę. To są naprawdę piękne rzeczy. Ale wracając do tych, ty, ty, opowieści o tych, o tych, o tych lwach. No i on rozmawiał z kimś na moście i ja stałem z tyłu, bo to jakaś ciżba była trochę i słyszałem, jak chwalił, jakie piękne dzięki nam, czy także dzięki niemu, są lwy na moście. A dwa dni czy trzy dni wcześniej strasznie to krytykował.
Więc y, y, ja czasem sobie myślę, że rozdwojenie jaźni u niektórych ludzi no, sięga granic dla mnie niezrozumiałych.
No to dla polityków dość charakterystyczna sprawa.
Nie bardzo.
A ja myślę, że chyba tak.
Dla tych mądrych nie.
Ma pan takie wrażenie, ma pan takie wrażenie, że zmowa milczenia panuje w mieście?
Dla tych głupich tak. Ja mam takie wrażenie, że świat polityczny w mieście zaczął się bardzo dziwnie zachowywać. Ci, którzy powinni dbać o to, żeby zarządzać miastem właściwie, przejąć to miasto do zarządzania, raczej się między sobą wadzą. I to tak to dość cicho, żeby ludzie nie widzieli, że tak jest. Z tego korzysta oczywiście pan prezydent i ta cała jego sitwa. I oni oczywiście rosną w tę siłę, w tę siłę, tę siłę propagandową, która uderza w ludzi, no i oczywiście wywiera jakiś skutek. Dlatego, że dla mnie nie jest żadnym niezrozumiałym faktem to, że część ludzi będzie chciała głosować dalej na prezydenta Handzla. No bo on im po prostu wmówił, jaki on jest dobry i ile on w tym mieście zrobił, i ile on w tym mieście zrobił.
A może nie wmówił, a może to jest tak, że otwiera się nowe chodniki, buduje się drogę, remontuje się drogi.
Yy, tak, tak. Tylko proszę, tylko ja nie chcę być niegrzeczny i sarkastyczny, ale proszę sobie pomyśleć teraz, że mija cztery lata tych rządów i robi się po kawałku drogi, nic wielkiego nie zrobiono, bo to są w większości wymiany nawierzchni bądź jakąś tam położenie deszczówki na jakichś odcinkach dróg albo na takiej jak ulicy Młyńskiej przez jeden rok, bo to przez rok robiono prawie to, ten remont, takiej krótkiej ulicy. I zrobiono takie rondo, jakie zrobiono. Ja, nie, nie, ja po nim jeżdżę, więc ja teraz wiem, ile ja zjeżdżałem z, od domu do ronda, ile zjeżdżam teraz. Yy, mówię o czasie. To jest po prostu masakra. I, I wmawia się ludziom, że się robi wielkie rzeczy. To ja się pytam, jakie? Gdzie są te wielkie projekty, które miały być przez te lata zrobione? Park Strzelecki to jest projekt poprzedniej ekipy. Przypominam. Mało tego, stadion to jest przecież projekt poprzedniej ekipy. I po pierwszym przetargu.
No ale ta ekipa tego nie zrobiła, panie prezydencie.
No bo na wszystko trzeba czasu.
No,
Pani doskonale wie, że najwięcej czasu nie zajmuje realizacja i nie powinna, teraz tak jest, że zajmuje, ale nie powinna tylko przygotowanie inwestycji. Ja się pytam, gdzie są te wielkie projekty, które miały zaistnieć. Ich po prostu nie ma. Generalnie ich nie ma, tylko się wmawia, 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 że jest dobrze. Ale coś nowego się pojawiło w Nowym Sączu. I muszę powiedzieć, że to y, oczywiście oddziałuje na ludzi, to ma swój skutek. No, kto by pomyślał pięć y, jeszcze lat temu, dziesięć lat temu, albo za moich czasów, za prezydentury, żeby sobie stojak na rowery za pieniądze publiczne opatrzyć własnym nazwiskiem. Niech mi pani powie, kto by z tamtych prezydentów o tym pomyślał?
może taki znak czasów.
Nie, ale ja jeżdżę po różnych miastach i słowo honoru, że nigdzie tego nie widziałem. Nawet w Gdańsku, gdzie, gdzie trakt główny remontowano, to było napisane przepraszamy za utrudnienia i był podpisany Urząd Miejski.
Myślę, że na podsumowania pewno przyjdzie jeszcze czas. Mamy ciekawe dwa lata najbliższe wyborcze, więc pewno wiele rozmów na ten temat będziemy odbywać. Czy jakieś, jeszcze na zakończenie chciałabym zapytać, czy jakieś ramy czasowe Pan przewiduje, jeśli chodzi o cierpliwe czekanie? Na odpowiedź.
Ja jestem w ogóle z natury cierpliwy, bo ja wiem, że cierpliwość to jest rzecz ważna i to, to jest tak, i, i, i trzeba być cierpliwym. U nas się rzeczy długo dzieją generalnie w Polsce, w Sączu w szczególności ostatnio długo się dzieją. I ja sobie tak spokojnie czekam, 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 tylko że w tym spokoju jest jedna rzecz. To, co się tam dzieje, jest niebezpieczne. Jest niebezpieczne dla zdrowia i dla życia, jest bardzo niepokojące moralnie, jest absolutnie niedopuszczalne prawnie. I, i, i władza jest po to, i różne władze są po to, żeby w ramach swoich kompetencji na coś takiego reagować. I jeśli jest brak reakcji na to, to ja się zastanawiam, po co i komu ja daję pieniądze ze swoich podatków? Po co i komu ja mam ufać? I, i ostatnie pytanie, które sobie zawsze zadaję. Po co mi taka władza?
To czekamy na odpowiedzi w takim razie cierpliwie. Dziękuję serdecznie za tą wizytę w studio, Państwu, internautom, widzom za uwagę.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. A, jeszcze jedno, jeśli można. Wszystkiego dobrego życzę Państwu w tym roku.
Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.